Nad Betlejem w ciemną noc śpiewał pieśń aniołów chór. Ich radosny, cudny głos odbijało echo gór.
Cicha noc, święta noc, pastuszkowie ostrych trzód, biegną wielce
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana.
Na poli pomiatają górale, dobry pasterz cudą łowiec wychwale. Łowiecki, łowiecki, daj za dzwoneczki, opłakuje całe niebo za nami. Łowiecki, łowiecki, daj za dzwoneczki, opłakuje całe Ej, rosi, rosi, rosiczka, płakały twoje oczyczka, płakały twoje, płakały twoje, płakały nasze oboje. Płakały moje, płakały twoje, płakały nasze oboje. Pocieszę moje, pocieszę twoje, pocieszę nasze oboje. Pocieszę moje, pocieszę twoje, pocieszę. Podobno dzieciątko jest głodne, płacze. Tu, ty mu tak z nami nie radę skacze. Więc ja mu dam kukiełeczkę i masełka osołeczkę. Albo pachleńciu dudki zagrajmy i na piszczałkach i rozweseli. I, i mój malutki.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, lulajże, lulaj, a ty matulu,
Noc Bożego Narodzenia, koście i wy dzieci, do stajenki Jezusowej, gdzie gwiazdeczka świeci. Jezus rodził się wśród ludzi, bo nas kocha szczerze. Cieszmy się jak aniołowie, króle i pasterze.
Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od Maryja czekamy, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony, od proroków ogłoszony, od narodu upragniony. Witaj dzieciąteczko człowiek, wyznajemy Boga w Tobie, coś się
Garki drutować. Słyszę, że w Betlejemie miski z gliny były. Podrutuję dzieciąteczku, żeby się nie zbiły. Fajnie drutem je okręcę, zwiążę jak należy, a panienka przy, przenajświętsza mleka jej namierzy. Pozwól, święty aniele, że tu sobie siednę i miseczki Jezusowi wnet drutować będę. Matuś dała jajka od pełna kobiałka. Ojej, też się kupiły, pobiły, gdy tugnęło co siły. Jajecznicy mam w kobiale, chyba się ze wstydu spalę. Nie płacz, dziecko Ulianko, Jezus nie patrzy na dary, jeno na te ludzkie serca duszy ofiary. Od ofiaruj pacierz rany, od ofiaruj ze niedzielę, przyjdzie do Najświętszej Panny, że zawsze będziesz w kościele.
Że zawsze będziesz grzeczna, kochanie, że uczcisz Bożą dziecinę, co tutaj
Białe.
Przed Betlejem mieście człowiek się narodził. Hej, hej, dziwna wieść, świat panicz młody. Aniołowie wszędzie, hej, hej, dziwna wieść, śpiewają kolędy.
Niech wam Bóg zapłaci, goście moimi, żeście tu Jezuska tak pięknie uczcili. Słychać waszych kolęd dla Niego uciecha, podziwiajcie się, jak się do was miluchno uśmiecha.
Pokłoniliśmy się Panu, zaśpiewali skocznie, teraz cicho odejdziemy, niech dziecię odpocznie. Lecz nie smućmy się, że trzeba odejść od żłóbeczka. Zabierzemy z sobą uśmiech dzieciąteczka. Żegnamy nasi mili goście, a jak się wam podobało, to nas znów zaproście. A jak się wam podobało, to nas znów zaproście. Pięknie was żegnamy, nasi mili goście, a jak się wam podobało, to nas znów zaproście. A jak się wam podobało, to nas znów zaproście.